Komentarzach. Normalnie. Mm. Witam, witam, już czytam czat. Przepraszam. Tylko piszę tam. Dobra. Druga próba. Pierwsza nie wyszła. Lecimy sobie na pierwszą miejscówkę. Po fragi. Oczywiście lagi, bo włączył mi się Twitch. Ale chyba komentarze będę później czytał. Raczej tak w ostępach na tych. Eee, Jezu, jeszcze mi się krzesło. Mam nadzieję, że tu będzie krzemieniowy od razu. Że pompa. No to mówię, ja dopóki nie znajdę krzemieniowego, to będę grał tym wszystkim innym. Bo mówię, jeszcze mi się nie trafiło, żebym od razu na początku krzemieniowy. Kusza. Dobra. No, no, szczerze nie mam o czym z wami gadać. Poprzednie nagrywki. Bo jeszcze lagi do tego. I wtedy będę po prostu nakładał swój głos kiedy indziej. A, fajnie się wybiłem. Hmm, gdzie to może być? Pusto, pusto, pusto. Jak teraz nie wyjdzie, to chyba nagram też moim kolegą. Czekajcie, zaproszę go. Zaproszę go. Jakby teraz nie wyszło, to znowu spróbuję na duo. Bo na duo się bardziej czuję, że po prostu lepiej mi, niż grać na duo. Jeszcze lagi. Gdzie to może być? Najrzadsza broń na mapy. Czekajcie, bo mi się tam ludzie wybiją zaraz. Jesteś mój koleś. Jeden i drugi są troszkę obici, chociaż ten pierwszy trochę bardziej. A ja jak zwykle matsa nie mam.
I jeden podjechał drugiego oczywiście. Scary... O, jest krzemieniowy. Mogę wszystko wyrzucić. Fajnie. Też odcinek będzie prawidłowy. Kolegę zaprosiłem, a kolegi nie ma. W sensie teraz on jest zajęty. Dobra. A, chyba kolega też ma tylko krzemieniowy. Dobra. Tylko kolega ma mniej H P. Leży kolega. I drugi krzemieniowy w mojej ręce. Z dwoma jest już łatwiej. Nie ma, wiecie, nie, już nie trzeba, wie- trzeba... Jest to coś, że po prostu nie musisz przeładowywać od razu tego pierwszego. Więc już będzie łatwiej. Lecimy po kolejne fragi. No i niestety jednego zrobiłem z pompy, więc już... A, już słyszę kogoś. Chłopcze chyba najdę. Nie no, chłopcze. Najdę na buźkę rzucił. Ja go chciałem kulturalnie zabić. Ale gdybym trafił, to to by mi, mi zaliczyło tego fraga. Ale... Kolejny kolega. Ten kolega ma znowu pompę. Strzały z górki. Dobra, dziękuję. Nie wiem, czy to bot, czy nie. Ale chyba nie. Czekaj. Dobra. Tak długo celowałem i trafiłem po pięciu minutach. Ja, lecimy dalej. Chyba kolega nie chce przyjść do mnie. Trudno, zaproszę kogoś innego. Czegoś, coś byś miał? Nie, nie masz tego, co szukam. Lecimy dalej. Czekajcie, może sobie wezmę jakieś, jakąś bryczkę. Chyba będę po statku jeździć po statku. Ej, czy ja przyciągam ludzi? Czy mi się wydaje? Znaczy. Jeden jest tam. Drugi totalnie. Dostał trzydzieści sześć na daleko. Dobra. Ja jeszcze moje auto zaparkowało. Ja go coraz dalej odrzucam.
Nie wiem, teraz chłopcze poszedł. Chyba aktor. Aktor zatrzymał w domku. Aktor, zajmij się kimś innym. Aktorze, żegnamy. A dziękuję za małe potki. Gdzie mój samochodzik? No nie jest chyba. Zostaje mi nurtem taki po, pojechać. Jak to mówią. Popłynąć. A dobra, tu jest mój samochodzik. Pięć fragów już. Czekajcie, że jeszcze gierkę, bo wątpię, że może. Hmm. Nie, chyba się nagrywa, bo mi nie pokazuje nagraj ostatnie pięć minut. Mam nadzieję, że z głosem, bo inaczej będę musiał dodawać do tego głos. Dobra, gdzie są moi koledzy? W ogóle te dziwne balony powróciły. No już to nie było. O, jak tam się było. Trzeba pójść tam. Nie no. Boję się. Tak od razu. Nie no, zapomniałam o drugim flincie. Nie no, goście sobie uciekają ode mnie. Połamała sobie jeszcze nogi. No, X D, widzieliście to? Trzeciego flinta bierzemy. Nie no, trzy flinty to chyba już mi wystarczy. Czekajcie, tylko sprawdzę szybko tą opcję. Szybciutko. Nagraj ostatnie wydarzenia. Jestem w grze przecież. X D. Mam, mam nadzieję, że chociaż głosem mi się to napisało, zapisało, bo mega fajnie mi to wyszło. A, złote skarito. Zabuduję. No i jest okej. Teraz lecimy pod piasek, ale ładnie mi te fragi wyszły. Ciekawe, czy ktoś z Discorda mnie ogląda, bo tylko jeden obserwujący. Tak, bo nie w tą stronę strefa nie biegnie.
Nie no, flintów mam już dużo, więc tyle wystarczy. Gdybym grał na normalnie, to też bym miał trzy sloty. siedem killi, z tego sześć normalnie, trzy krzesiwo. Tak się nazywało w ogóle. Znaczy ja to kiedyś tak nazywałem, nie wiem, czy to tak się nazywa. Pistolet krzemieniowy. Krzesiwo, pistolet krzemieniowy. Ale wiecie co, ja sobie uleczę to. Tu będzie ognicho w ogóle. Uleczymy się do setki, jeśli mi pozwolą odpalić. Flinty są dobre, ale nie na bardzo daleko. Jest na bliski zasięg są flinty. Wow, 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 wow. Widzieliście to? Dobra. Robimy to. Mam nadzieję, że ten z tyłu mnie... Trzech snajperów w ogóle. Mam nadzieję, że ten z tyłu mnie nie ciapnie. Tak to zrobimy. Dostał. Przeładuję sobie tylko. osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt mniej. <laughs> X D. Duża potka. Pasie. Tylko duża szkoda, że dwie. Nie mam, nie mam slota na to. Dobra, idź. Myślałem, że tu są te. Było tu trzech snajperów, oni się tam dojeżdżają. Nie wybijcie się wyżej mnie. Nie bądźcie tacy. Może zdążę szybko, szybko ognicho użyć. A ja, ja czym się zamieni broń. Leczę do was, leczę, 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 dobra, leczę. Leczę. Czekaj, bo jeden tu ucieka. Drugi tam jest. Jak znowu nam się uda? Czekaj, bo oni się zaraz... Nie wiem, co jest czyje. Więc tak ostrożnie tu idę. Nie no, najgorzej, bo się nie zdążyłem wbić na parapetówę. A, ten gość sobie...
A, snajper od boku. Nie wiem, czy we mnie. To jest bot. Jeszcze dostaję od bota. Śmieszne to jest. To ten gracz próbował na mnie wyjść. No to chyba. Zobaczył mnie. Ta. Dobrze. Ja tu poczekam. Top dziewięć, osiem fragów. Odbijaczy mam sześć. Ciemny skin. Matsa też dużo. Leczenia trochę. I w tym problem, leczenia trochę. Czekaj, on spadł na dół. Znaczy, ile szedł na dół? X D. Ten gość idzie. Szedł do strefy. On chyba wie, gdzie jestem. Chłopie, chcesz iść do strefy? A, Czekajcie, strefa bije po dwa. Najgorzej. Ja się zacznę leczyć, bo jak będzie biła po pięć, to nie zdążę się wyleczyć. Nie no, challenge pod